Unia Turza Śląska, Podlesianka Katowice jeden do dwóch. No dzisiaj dominacja naszego zespołu, ale długo biliśmy głową w mur.
Tak. E, przebieg tego meczu był, był dla nas taki e, no, no ciężki i nietypowy, bo zaczęliśmy od straty bramki. E, no i wiadomo było, że, że ten mecz tutaj się skomplikuje, e, ale to, co trzeba podkreślić, konsekwencja żelazna naszego zespołu w, w dążeniu do najpierw wyrównania, a później do, do strzelenia zwycięskiej bramki. E, e, duża, duża dominacja nad, nad boiskiem, nad, nad zdarzeniami boiskowymi. E, bardzo, bardzo duża przewaga w takiej fizyczności. E, no ale gdzieś trzeba przyznać, że Turza się umiejętnie i, i, i długo broniła. Kruszyliśmy ten mur, ale ostatecznie e, wygrywamy ten mecz i cieszymy się z tych punktów, no bo to był naprawdę bardzo trudny wyjazd ze względu na, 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 na warunki, które też tutaj panują. To jest specyficzne granie na Turzy, no i nie, nie, nie każdy zespół jest w stanie się tutaj przestawić.
No cierpliwość była dzisiaj słowem kluczowym w tym spotkaniu. Przegrywaliśmy, ale nie było jakichś nerwowych ruchów na ławce.
Mhm. No, czuliśmy, że ten mecz, że ten mecz jesteśmy w stanie wyciągnąć. Bardzo duża liczba sytuacji, dużo strzałów. Zaczęły się te, te przestrzenie tworzyć na boisku. Wydaje mi się, że gdzieś od tej siedemdziesiątej minuty już, już, już zdominowaliśmy te, te zdarzenia boiskowe w pełni. No, kwestią czasu było, kiedy, kiedy ta, ta sytuacja się wytworzy. Sztuką było oczywiście trafić tą, tą, tą jedną sytuację do, do siatki. Wcześniej kilka świetnych interwencji bramkarza. Mieliśmy troszeczkę pecha, próbowaliśmy, no ale ostatecznie dwa jeden. Wynik na styku, ale, ale z przebiegu, z przebiegu meczu oczywiście e, możemy być tutaj zadowoleni i, i uważam, że, że, że ten mecz był pod, pod dużą kontrolą piłkarską, no ale wynik oczywiście świadczy o tym, że różne rzeczy mogły się tu wydarzyć.
No ważna sytuacja w tym meczu to obroniony rzut karny przez Artura Tomanka. No służy mu ta Unia Turza Śląska, bo w poprzednim meczu z tą drużyną też karnego obronił.
Tak, no nie można zapominać, że pomimo tej dużej przewagi w pierwszej połowie, e, no, no, no Turza mogła, mogła wyjść na dwubramkowe prowadzenie. To na pewno by skomplikowało ten mecz niesamowicie. No i tak jak chłopaki w szatni powiedzieli, Artur Tomanek, Unia Turza dwa zero, bo pamiętamy, że ostatnio też na meczu, który graliśmy w Wodzisławiu, Toman obronił w świetnym, świetnym stylu rzut karny, też w takim ciężkim momencie. Dzisiaj to samo i jest to też składowa tego wyniku. No bo rzeczywiście, gdyby, gdyby tutaj gospodarze wyszli na dwa zero, nie byłoby tak łatwo, na pewno morale spadłoby bardzo mocno, a tak to podnieśliśmy się, i, i, i wywozimy tutaj te bardzo, bardzo cenne trzy punkty.
No i przełamaliśmy też taką naszą małą klątwę wyjazdową, w końcu upragnione trzy punkty.
Tak, to, to o tym się zapomina, bo tych meczów teraz mieliśmy aż trzy z rzędu u siebie, ale jest to nasze pierwsze zwycięstwo w tym sezonie na wyjeździe, e, więc cieszy to naprawdę mocno. E, no, no tym bardziej, że tak jak wspominałem, no baliśmy się tego terenu, wiedzieliśmy, że tutaj jest mega specyficzne e, boisko, e, zawężone, e, te wymiary są takie nietypowe i tutaj naprawdę e, no, no, no ciężko się, ciężko się gra drużynom przyjezdnym. No ale oczywiście trzeba też podkreślić, że, że było mocno grywalne i to na pewno też ułatwiało nam, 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 nam wy, wykorzystywanie tych sytuacji.